Audio Jungle. Audio Jungle.
Drugi samochód przekazujemy grupie Beskidzkiej GOPR.
Dzisiaj będą.
Trzeci samochód idzie do grupy Bieszczadzkiej. Gratuluję. Grupa Podhalańska. Szósty samochód, gratuluję. Siódmy samochód Zarządu Głównego. Gratuluję. I ostatni
Uwaga!
Michał Słaboń, naczelnik Grupy Krynickiej GOPR. W dniu dzisiejszym mamy przyjemność uczestniczenia w organizowanym wspólnie z województwem małopolskim, z Urzędem Marszałkowskim imprezie Festiwal Smaku, przy której również jest organizowane 70 lat ratownictwa górskiego w Polsce, ale też 70 lat Grupy Krynickiej GOPR. W związku z tym na deptaku dzisiaj GOPR wystawia sprzęt, jakim dysponujemy na co dzień, w jakim pracujemy podczas akcji ratowniczych, ale też pokazujemy pierwszą pomoc, pokazujemy, jak zachować się w górach, jak wezwać pomoc, czy jak fachowo udzielić tej pomocy do momentu, kiedy ratownicy dotrą do osób poszkodowanych. Dzięki uprzejmości firmy Land Rover Polska w dniu dzisiejszym zostały też przekazane każdej grupie regionalnej GOPR po jeden samochód marki Discovery Sport Land Rover. Każda grupa, tak jak wspomniałem wcześniej, regionalna od Bieszczad po Karkonosze otrzymuje taki samochód. Jeden samochód trafia również do zarządu głównego GOPR w Zakopanem. Myślę, że będzie to duża, duża pomoc dla nas w prowadzeniu działań ratowniczych, ale jest to też powrót i podpisanie umowy z marką, od której współpracujemy, z którą współpracujemy od 1993 roku i praktycznie większość naszych działań, które prowadziliśmy do tej pory, była związana właśnie z Land Roverem 110, marką tego samochodu, do którego dnia dzisiejszego ich używamy.
Jeśli chodzi o sam okres, w którym się teraz znajdujemy, wiadomo, to jest praktycznie powoli zbliżamy się do końca wakacji. We wszystkich grupach regionalnych GOPR, też w grupie krynickiej mamy bardzo dużo pracy związanych z dużym ruchem turystycznym, który w tej chwili na terenie całych gór w Polski się odbywa. To jest kilkadziesiąt akcji miesięcznie we wszystkich grupach. Także jeszcze wracając do tych podstawowych rzeczy, których zawsze przypominamy. Numer alarmowy w górach 601 100 300 i również że aplikacja Ratunek, którą każdy może zainstalować sobie w własnym telefonie, która pomaga ratownikom przede wszystkim w ustaleniu miejsca pobytu osoby, której potrzebuje pomocy lub osoba, która wzywa pomocy dla kogoś. Także jeszcze raz dziękujemy za Państwa za pomoc, dziękujemy Panu Marszałkowi, dziękujemy radnym województwa, również sponsorom GOPR-u, Grupy Krynickiej.
Jest taki dowcip, anegdota, że w Krakowie na Floriańskiej ktoś krzyknął: Panie magister! I wszystkie dziewczyny się odwróciły. Taka sytuacja, no ale to różnie bywa. Trochę mnie niepokoił, że wyjdziesz na chwilę. Człowiek gwiazdy na czole. Ja wiem, że ci dowalam, ale pewnie wszystko się samo? Ty nie mów tak głośno tego, bo dziewczyny nie znajdziesz. Czy jest dziewczyna? Nie ma. A z kim stałeś w kolejce? Z kim stałeś? Myślałem, że z kimś w jakimś towarzystwie stałeś. Chodź bliżej. Jak Państwu będzie przeszkadzało, że na przykład mam za ostry język, bo tam mi pan powiedział tutaj, przechodził, że przesadzam, ale okazało się, że on tu działał nielegalnie i się chyba.
Pies robi głównie wszystko po to, żeby uniknąć, żeby poprawić swoją sytuację. Czyli jeśli usiądzie, to Mateusz przestanie go tam drażnić, a jeszcze dodatkowo go nakarmi.
Proszę Państwa, za dosłownie 3 minuty ponownie zespół Wojny, ale to fryzurę, bo będzie mięsko siła.
Dzięki temu mamy wykonane czynność, pies będzie bardzo szybko wiedział, że po dotknięciu ma usiąść.
To już za
W momencie, kiedy będzie to robił automatycznie, dopiero wtedy podkładamy komendę. Tak samo jest z komendą waruj. Możesz pokazać jeszcze raz, będę omawiał.
On nie ma żadnych komend podłożonych jeszcze.
My psa do pół roku nie uczymy żadnych komend. Dotyk, waruj, położył się na początku za samo warowanie.
Cały czas wykonuje masaż serca. Jeżeli w pewnym momencie defibrylator nam powie odsuń się, odsuwamy się, on bada, nie mam włączony.
Ratownicy będą przenosić, przekładać poszkodowaną na materac próżniowy. Materac próżniowy jest to taki materac, na który ją przełożą, następnie odpompują powietrze i ją z miękkiego materaca zrobi się w moment twardy, usztywni poszkodowaną, zabezpieczy ją do transportu.
Oczywiście sprawdzają jeszcze kręgosłup, czy na tym kręgosłupie nie ma jakich ran, ale widzę tutaj ukradkiem, że poszkodowana się uśmiecha i chyba jej się to nawet podoba, także myślę, że jak nie chodziła, to na pewno będzie chodzić po górach i będzie pytała, gdzie koledzy mają dyżur, żeby tam można było ich spotkać. Oczywiście takie przekładanie jest bardzo powolne, ratownicy muszą być bardzo zgrani ze sobą, wszystko jest na odpowiedni sygnał, na odpowiednią komendę. Raz, dwa, trzy, na trzy przekładamy, na trzy podnosimy. To nie może być tak, że każdy po swojemu, każdy w swoim momencie, tylko wszystko musi być naraz, żeby nie uszkodzić bardziej jeszcze osoby poszkodowanej. Oczywiście cały czas są sprawdzane parametry, widzimy, było mierzone ciśnienie osoby poszkodowanej, pulsoksymetrem jest sprawdzana saturacja, natlenienie. Przypominam jeszcze raz, bo mówiliśmy tutaj na początku, na pewno będzie jeszcze nie raz dzisiaj wyświetlany numer ratunkowy w górach, warto go mieć zapisanego w telefonie, 601 100 300 oraz numer 985. Pamiętajcie o tych numerach, wybierając się w góry, żeby te numery mieć w swoim telefonie. No oczywiście wybierając się na górskie szlaki, trzeba mieć ze sobą naładowany w 100% telefon komórkowy, tak żeby w razie W można było tej pomocy wezwać. Czy to jeżeli nam się coś stanie, czy jeżeli najdziemy na taki wypadek. Jak widzimy, powietrze jest odpompowywane, ten materac powolutku się będzie usztywniał. Wspominałem też o aplikacji Ratunek. Aplikacja Ratunek, czyli aplikacja zupełnie darmowa na telefon. Każdy z Was, który wybiera się w góry, powinien mieć zainstalowaną ją na swoim telefonie. W momencie potrzeby takiej pomocy jest to aplikacja działająca i w górach, i nad wodą, także warto mieć, czy to jedziemy nad jezioro, nad morze, czy w góry, warto mieć ze sobą w momencie, kiedy potrzebujemy wezwać pomocy. Uruchamiamy aplikację, trzykrotnie naciskamy przycisk na tej aplikacji i telefon dzwoni nam do najbliższej stacji górskiego pogotowia, od razu ratownikom wskazując lokalizację. Także dla nas jest to duże ułatwienie, od razu wiemy na mapach, na naszych mapach wiemy, gdzie jest poszkodowany. Cały czas na bieżąco koledzy usztywnili teraz w materacu poszkodowaną i cały czas na bieżąco sprawdzają parametry. Sprawdzają parametry życiowe tej poszkodowanej. Myślę, że zostanie uratowana chyba. Oczywiście takim jednym z trudniejszych momentów jest moment, kiedy trzeba będzie tą poszkodowaną przenieść na nosze, przenieść na kłada i może być też taka sytuacja, kiedy Państwo, będąc świadkami zdarzenia, zostaniecie poproszeni o to, aby pomóc tak ratownikom taką osobę przenieść. Wtedy nie należy się bać, tylko podejść do ratowników, pomóc im przetransportować tą osobę. Tutaj widzimy, kolega poprosił jednego z Państwa z widowni, turystę, który, tak jak mówiliśmy, znajduje się na szlaku, pomoże nam tutaj. Oczywiście wszystko ratownicy powiedzą, przekażą, jak należy się zachowywać, co należy robić.
Osoba ta zostanie przetransportowana na przyczepę do pojazdu czterokołowego. Mamy już panią ułożoną na przyczepce, zabezpieczoną termicznie. Oczywiście będziemy musieli zrobić miejsce, żeby ci ratownicy mogli odjechać, mogli spokojnie opuścić to miejsce z poszkodowaną. No i z tych gór, tak jak wyobrażamy sobie, z tych gór, w których jesteśmy, udać się do miejsca, gdzie będą mogli taką osobę przekazać zespołowi ratownictwa medycznego. Będąc na szlakach górskich, czy to nie tylko, czy na co dzień, nie bójcie się udzielać pierwszej pomocy, pamiętajcie, niejednokrotnie można uratować życie bardzo prostymi zabiegami. Zachęcamy, zapraszamy do Akademii GOPR. W Akademii GOPR dowiecie się, jakie to są zabiegi, co należy robić, jak właśnie tymi podstawowymi zabiegami, kilkoma krokami, jak niejednokrotnie można pomóc i, nie mówię, uratować życie. Także zachęcamy, tam są koledzy, uśmiechają się, są chętni do tego, żeby do nich podejść, oni wszystko pokażą, wszystkiego wyuczą i myślę, że dadzą kilka ciekawych rad. Poszkodowana zabezpieczona. Odpalamy kłada i powolutku, oczywiście ratownik cały czas kontroluje tą poszkodowaną, cały czas ją obserwuje, cały czas widzi, co się z nią dzieje. Transportujemy, tak jak mówiłem, no do szlaku, do miejsca, do drogi publicznej.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.